Cześć, ja jestem Dawid, jest to kolejny filmik z Brawl Stars. Na tym kanale dzisiaj witam was przepiękny skin yy, yy, Mikołaj Mike. Tak, tak się prezentuje. Tutaj ma, widać, że ma Rico, jakąś tam pandę chyba, albo miśka. Misiek chyba Nity to jest. I tu jakaś gwiazda, także bardzo fajnie wygląda. Nasz święty Mikołaj w Brawl Stars. Kupiłem go za czterdzieści dziewięć gemów, bo mam zero. A w sklepie mam tutaj jakieś... No zastanawiałem się nad tą Penny, ale ostatecznie wybrałem tego Dynamike'a. Po prostu mi się bardziej podobał i w ogóle. No. Yy... Otwieramy skrzynkę. No oczywiście nic nie ma. Zaczynamy gierkę, żeby nie przedłużać. Trochę grałem poza odcinkami. I zapytacie się, dlaczego nie było maraton, y, końcówki maratonu, ponieważ były święta i chciałem spędzić czas z rodziną, bez jakichkolwiek nagrywek i po prostu nie tyle co odpocząć od YouTube'a, co po prostu nie nagrywać przez jakiś czas odcinków, przez kilka tam dni, bo normalnie yy, odcinki są. Teraz na czas świąteczny normalnie są. Tam jest jakiś ten Poco. Będą się pojawiały oczywiście. Yy, planuję jakiś stream. Tylko nie wiem, czy mi się uda na yy, trzydziesty pierwszy grudzień. Nie wiem, czy z kamerką, czy bez kamerki. Chyba bez kamerki zrobię, bo już dawno, bardzo dawno nie robiłem z kamerką. Okej, tutaj Bibi poległa. Tutaj ktoś może być właśnie, właśnie, właśnie. Dobra. Maraton sobie po mnie jest. Maraton sobie dokończymy. Tak myślę, że gdzieś... Kurczę, zginęliśmy. Myślę, że dziś sobie po, po, już po nowym roku na luzie dokończymy te ile chyba pięć odcinków. Albo cztery odcinki, nie wiem, gramy jeszcze raz. Po prostu, żeby aż tak nie przesadzić, bo wydaje mi się, że taka ilość odcinków było po prostu dla was, jak i chyba dla mnie za duża. Nie tyle, że mi się nie chciało tego robić, tylko po prostu wam się nie chciało oglądać. I tyle po prostu. O, cztery cubesy w ogóle mamy.
Może poczekam na członka drużyny. Fajnie zagrał, fajnie. Dobra. Sekunda. I co, weź go. Aś. Dobra. Ja sobie go wziąłem. Fajnie wygląda ten Dynamike. Skin do niego. Świąteczny. Yy. Tam jest Pamka. O, już, o lol, ja mam siedem power cubesów już. Tu ktoś może być, tu mnie. Tam jest jej działko. Dobra, zniszczona pam... Penny. Tam jest Daryl. Fajnie by było, jak gdybyśmy zajęli drugie miejsce. Ale chyba tak się nie stanie, bo zginę. Kurczę. Dobra, słuchajcie. Także to by było na tyle w tym odcinku. Dzisiaj trochę bardziej luźniejszy odcinek, pogadankowy, wyjaśnieniowy. Dziękuję wam za sto siedemnaście subskrypcji. Powoli zbliżamy się do stu dwudziestu. Dziękuję wam za wszystkie suby, które mi przybiły. Widzimy się w kolejnym odcinku, który jeszcze będzie dzisiaj albo jutro. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!